Endoskopia jest piękną działką, ponieważ mamy prawie że natychmiastowe efekty. Przy kolkach nerkowych jest ulga w bólu, przy nowotworach pęcherza mamy resekcję guza, przy przeroście gruczołu krokowego mamy usunięcie blokującego elementu w układzie moczowym, więc wypływ moczu jest swobodny. Podoba mi się natychmiastowość efektu, ale również piękno poszczególnych endoskopowych zabiegów. Oczywiście każdy zabieg jest inny. Mówię ze swojej perspektywy, bo to jest ta działka, która mnie najbardziej fascynuje. Myślę, że jakby porozmawiać z kolegami, którzy są miłośnikami zabiegów laparoskopowych, to wypowiedzieliby się w ten sam sposób o tych rodzajach zabiegów albo zabiegach robotycznych. Natomiast kobieta może wybrać dosłownie każdą działkę, która jej odpowiada, w której czuje się dobra i która spełnia jej oczekiwania, w które chciałaby celować. Na pewno w naszym ośrodku przy wsparciu doświadczenia naszych kolegów, którzy mają wieloletnie staże, przy tym sprzęcie, który w chwili obecnej posiadamy, możliwość rozwoju jest niesamowita.